Siemanko, jestem Technokrata i witam Was na moim kanale w kolejnym już Tech Newsie. Ten tydzień stoi Nvidią i premierą najnowszych R T X-ów i w dzisiejszym odcinku wspomnimy sobie o nowym standardzie zasilania, a o prawdopodobnym poborze mocy przez najnowsze karty Nvidii. No i jak to wszystko będzie działać na rynek kart graficznych, czy też na naszą przyszłość i standardy zasilania. Takie tam rzeczy. Dlatego intro i lecimy z tematem. No więc kolejny już przeciek dostarczył nam informacji o nowej wtyczce, którą planuje wprowadzić Nvidia. Z góry zaznaczę, prawdopodobnie ta wtyczka i ten standard zasilania znajdzie się tylko w kartach referencyjnych od zielonych. Wydaje mi się, że w przyszłości ten standard, jeżeli się przyjmie, będzie implementowany w modelach niereferencyjnych. Być może już nawet teraz na rynku pojawią się modele niereferencyjne z taką wtyczką. Natomiast wtyczka w nazwie ma Nvidia, ponieważ jest to wtyczka, która nazywa się, dajcie mi sekundkę, Nvidia, Nvidia dwanaście pin P C I Molex MicroFit trzy zero. Dlaczego trzy zero? Nie mam pojęcia, nie słyszałem o wersji jeden zero ani dwa zero. Natomiast trzy zero prawdopodobnie brzmi na tyle fajnie, że zdecydowali się właśnie na takie nazewnictwo. Wtyczka dwunastopinowa, gdzie każdy z pinów ma rzekomo być w stanie dostarczyć osiem i pół ampera mocy. W chwili obecnej te wtyczki, które my stosujemy, P C I Express sześć plus dwa, czyli te ośmiopinowe de facto, gdzie każdy pin jest w stanie dostarczyć około sześciu amperów. Z moich wyliczeń wynika, że za pomocą dwóch takich wtyczek jesteśmy w stanie dostarczyć do takiej karty graficznej około tysiąc sto watów mocy, natomiast standard mówi o trzystu watach na wtyczkę, więc sumarycznie sześćset watów. Natomiast wydaje mi się, że jednak to bywa momentami więcej i te, te zasilacze są w stanie dostarczać większą. Natomiast mówimy tutaj o stan, o takim teoretycznym jakby modelu zasilania i teoretycznej mocy, jaką jesteśmy w stanie osiągnąć. Wtyczka, ta nowa wtyczka od Nvidii jest wielkości mniej więcej jednej wtyczki starej ośmiopinowej, starej, mówię starej, ale ona jeszcze długo będzie się trzymać na rynku. Prawdopodobnie, jak większość z Was pamięta, jak wchodziły karty, które wymagały osobnego zasilania, często producenci, czy to kart graficznych, czy to płyt głównych, ktoś zawsze dorzucał przejściówkę z Molexa, ze zwykłego Molexa na właśnie to P C I E, czyli to zasilanie, które obecnie mamy w kartach graficznych. Ja pamiętam, w swoich pierwszych kartach graficznych właśnie były takie przejściówki, gdzie z Molexa właśnie można było wyciągnąć sobie dodatkowe zasilanie do karty graficznej, jeżeli ktoś nie miał takiej wtyczki P C I E w swoim zasilaczu. Prawdopodobnie przez długi czas na rynku będzie tak teraz w przypadku nowego standardu, gdzie producenci czy to zasilaczy, czy właśnie kart graficznych będą dorzucać taką przejściówkę ze standardowych tych ośmiopinowych na to dwunastopinowe, gdzie wydaje mi się, ba, jestem pewny, że żeby podłączyć tą, tą przejściówkę dwunastopinową, będzie trzeba zastosować dwie wtyczki ośmiopinowe, czyli jeżeli teraz mamy w swoich kartach graficznych, ja na przykład w swoim R T X dwadzieścia siedemdziesiąt mam osiem plus sześć pin, czyli jakby używam tej sześć plus dwa plus sześć. W tym momencie, żeby przejść na ten dwunastopinowy standard, Seasonic pokazał właśnie takie przejściówki do swoich zasilaczy, które będą na chwilę obecną pasować tylko do ich zasilaczy i rekomendowana moc takiego zasilacza na chwilę obecną to jest minimum osiemset pięćdziesiąt watów. Przejściówkę właśnie z dwa razy osiem na dwanaście. Więc można byłoby przypuszczać, że na chwilę obecną te moce dostarczane przez dwa razy osiem będą wystarczające, no bo skoro mamy przejściówkę, to jest po prostu kabel, tylko wpinamy wtyczki, nie ma tam żadnych cudów, sterowników, tam się nic z tą mocą nie dzieje po drodze, po prostu ona przechodzi z a z szesnastu wiązek na dwanaście wiązek, więc część z nich na, najprawdopodobniej jest ze sobą zlutowana po prostu, więc tam nie ma żadnej filozofii. E, więc takie wtyczki też dwa razy osiem będą w stanie zasilić taką kartę graficzną. Wiadomo, takich wtyczek prawdopodobnie jest naprodukowanych cała masa. Widzimy to po, <laughs> chociażby po, po, po mikro U S B, które cały czas nie zostało wyparte przez U S B C, bo jest tańsze w produkcji, bo jest tego na rynku po prostu od groma i producenci chcą wyssać wszystkie, wszystkie zasoby, jakie mają w magazynach, zanim zaczną wprowadzać standard C. Prawdopodobnie przez długi czas będzie też tak z tymi wtyczkami obecnej generacji, gdzie najpierw znikną one po paru latach w tych najwyższych modelach, a potem zaczną znikać z tych modeli średniopółkowych, potem niskopółkowych, aż zupełnie zniknie nam ten standard zasilania. I jeżeli on się przyjmie, a stawiam, że się przyjmie, ponieważ ta wtyczka jest mniejsza, zgrabniejsza i te kable wewnątrz obudowy no, będą fajniej wyglądać. Będzie mniejsza wiązka, chociaż taka szeroka wiązka z kablami w oplocie też wygląda bardzo zacnie. Jeżeli założymy na nią jeszcze grzebień, to naprawdę się fajnie prezentuje. Natomiast no, Nvidia już jakby widzi przyszłość, widzi przyszłość kart graficznych i tego, że takie zasilanie będzie potrzebne w przyszłości, prawdopodobnie dwie wtyczki dwanaście pin i, i ta moc konsumowana przez karty graficzne będzie rosnąć pomimo postępującej miniaturyzacji, ale chcemy coraz większą moc mieć generowaną właśnie przez te karty graficzne, dlatego pobór prądu i, i moc generowana przez zasilacze będzie cały czas rosnąć, podobnie jak T D P generowane przez karty graficzne i to jest największy problem, ponieważ zasilanie można zwiększać, można zwiększać te standardy, pomimo tego, iż jednak tu też mamy ograniczenia fizyczne, nie? Bo to, to nie jest tak, że po prostu jesteśmy sobie w stanie wyprowadzić z zasilacza jakąś malutką wtyczką nie wiadomo jaką moc. Mamy tutaj ograniczenia fizyczne, nie? Mamy proste prawa termodynamiki i elektroniki, które, które mówią nam o tym, że puścimy większy prąd cieńszą żyłą, to ta żyła będzie nam się bardziej grzała, tak? Dlatego musimy mieć większy przekrój takiego kabla, dlatego to też jest ważne, jak kupujecie swoje zasilacze, zwracajcie uwagę na przekrój. O, zgasło mi tło, dlatego już widzicie, że nie będzie cięć w tym filmie, ponieważ zgasło mi tło w telewizorze. O tak, musicie widzieć, że jesteście na kanale Technokrata, żeby żebyście wiedzieli, komu należy zostawić suba oglądając te TechNewsy. A więc tak, no mamy te ograniczenia fizyczne, podobnie jeżeli chodzi o temperaturę, o czym też mówiłem w poprzednim odcinku, że to chłodzenie tej karty graficznej jest na chwilę obecną gigantyczne ze względu właśnie na te fizyczne ograniczenia. Musimy dostarczyć ten przewodnik ciepła o dużych rozmiarach. Nie pominiemy tego, chyba że zaczniemy stosować inne przewodniki ciepła, inne niż miedź. Na chwilę obecną nie ma taniego zamiennika, te karty musiałyby być po prostu kosmicznie drogie, żeby zastosować coś w lepszej technologii przewodzenia ciepła. Zawsze jesteśmy ograniczeni tą fizyką. Tą najprostszymi prawami zdefiniowanymi trzysta czterysta lat temu, one nas ograniczają, jeżeli chodzi o dostarczanie mocy i odbieranie ciepła z karty graficznej. Dlatego jestem tutaj zaskoczony, że nowy standard jest sporo mniejszy, a jest w stanie przetransferować prąd o wyższej mocy, ponieważ no, prawdopodobnie inżynierowie wyliczyli, że są w stanie na cieńszych wiązkach dostarczać taki prąd. Może będzie to lepiej zarządzane, może, może te wszystkie wiązki będą w stanie dostarczać jakby równomierny prąd, będzie to jakoś lepiej rozłożone, jeżeli chodzi o dostarczanie. Na chwilę obecną wiemy, że dużo żył idących właśnie do zasilania karty graficznej jest ze sobą zmostkowana i tak naprawdę no jakby wychodzi z jednego miejsca i wchodzi, wchodzi i w pewnym momencie się spotyka, te, te kable są tam lutowane, dublują się ze sobą, dlatego też nie wszystkie wtyczki przy takim niemaksymalnym obciążeniu, przy maksymalnym obciążeniu prądowym, wiadomo, wszystkie wtyczki nam się przydają do rozlokowania odpowiednio mocy w karcie graficznej, natomiast jeżeli nie mielibyśmy takiego dużego poboru, no to też nie wszystkie te żyły byłyby nam potrzebne, moglibyśmy sobie poradzić z mniejszą ilością żył. Natomiast standard A T X jest tak projektowany, żeby to było nie tylko czyste dostarczenie mocy, żeby było to też bezpieczne. Bo teraz nie chodzi o stworzenie standardu, który zaraz zacznie nam palić karty graficzne, kable się zaczną topić i tak dalej. I to też prawdopodobnie wyjdzie w testach, jeżeli chodzi o tą nową wtyczkę.
Tutaj się zastanawiam właśnie, czy, czy te, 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 te nowe wtyczki nie będą się przegrzewać, zwłaszcza jeżeli będziemy stosować przejściówki i taka karta. Na chwilę obecną prawdopodobnie to się nie stanie, ponieważ no, jak już wspominałem we wcześniejszym odcinku, T D P tej karty ma być na poziomie około czterysta watów. To nie jest tak dużo. Spokojnie dałby sobie z tym radę ten, ten stary standard i nie ma tutaj potrzeby, więc ten nowy na cieńszych kablach też jak najbardziej da sobie z tym radę. Być może Nvidia też przewiduje w drugą stronę, że nastąpi spadek zapotrzebowania na energię elektryczną przez karty graficzne, dlatego można wprowadzić mniejsze wtyczki na cieńszych żyłach. Być może tak będzie w przyszłości. Tego nie jestem na chwilę obecną w stanie przewidzieć. Natomiast dla wszystkich tych, którzy się martwią, że takowych wtyczek nie mają, nie martwcie się, pod warunkiem, że nie kupujecie R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt. Będziecie mieli też przejściówkę. Prawdopodobnie też producenci zasilaczy w niedługim czasie pokażą zasilacze właśnie z dostępną taką wtyczką. Producenci zasilaczy już tych na chwilę obecną prawdopodobnie wypuszczą do dokupienia takie żyły czy takie też wtyczki do obecnych zasilaczy, które są modularne bądź semimodularne. W jakiś sposób być może to rozwiążą. Wydaje mi się, że nie będzie to tak, tak bardzo problematyczne. Po prostu na chwilę obecną ta przejściówka działa tak, że mamy te dwie wtyczki, dwie wtyczki ośmiopinowe, no i one wchodzą w tą przejściówkę i ona zakończa się dwunastopinową wtyczką. Może być też tak, że będziemy po prostu mieli te dwie wtyczki wpięte w równoległe złącza w zasilacz bezpośrednio i już będziemy mieli tutaj żyłę zakończoną wtyczką dwunastopinową, tą nową od Nvidii. Więc wydaje mi się, że tutaj nie ma się czym martwić. Zawsze taki okres przejściowy jest. Producenci też starają się pomóc w tym okresie przejściowym, ponieważ jeżeli zagraliby w taki sposób, że wprowadzają nowy standard, nie wprowadzają jakichś udogodnień, tylko po prostu musisz kupić nowy zasilacz, bo nie masz wtyczki, no to to by było chamskie z ich strony i kapitalizm jest chamski w wielu sprawach, ale wydaje mi się, jestem niemal na sto procent pewny, że aż tak mm, źli i łasi na pieniądze oni nie będą, zwłaszcza że producenci kart graficznych to jest często zupełnie inna nacja niż producenci zasilaczy. Jak słyszycie, mam remont standardowo, więc e, lekki hałas jest, ale chyba powiedziałem już wszystko, jeżeli chodzi o ten nowy standard zasilania. E, Moim, według takich czysto elektrycznych wyliczeń, no to on nie jest w stanie jakby do, dostarczyć dużo większą ilość prądu, ponieważ no owszem jest to półtorej ampera więcej, jeżeli chodzi o jakby na pojedynczy pin, natomiast wtyczka jest dwunastopinowa, a w przypadku starego standardu mieliśmy szesnaście pinów. Różnica jest nawet nie stu watów w tej maksymalnej mocy, natomiast standard jakby projektowania może być zupełnie inny. Może się okazać, że jakby standard wymaga innych, zastosowania innych materiałów, innych przekrojów żył i tak dalej. Być może ten standard zostanie jakoś opublikowany, upubliczniony, będzie go można lepiej zbadać i takie testy na pewno będą się pojawiać na wielu kanałach. Ja myślę, że jak będę wiedział więcej o, o właśnie o tym standardzie, też na pewno zrobię o tym filmik. Ja Wam za dzisiaj dziękuję, zapraszam Was już jutro na kolejnego TechNewsa, o którym powiem Wam e, o cenach najnowszych kart graficznych, ponieważ takie przecieki też się pokazały. Nie chcę tutaj o tym mówić, bo jak widzicie, potrafię o jednym temacie rozmawiać kilkanaście minut, a chciałem te blogi, żeby te blogi były krótkie, więc, więc dlatego dzielę te tematy i dostarczam Wam je poporcjowo, żebyście właśnie też mogli codziennie usłyszeć coś nowego. Dajcie znać w komentarzach, czy, czy nie jesteście na mnie źli, że może byście już chcieli usłyszeć o tych cenach, a usłyszycie dopiero jutro. No nic, ja Wam za dzisiaj dziękuję i zapraszam do kolejnego TechNewsa, który, tak jak wspominałem, już jutro. Do zobaczenia. Cześć!